Witajcie, tym razem poruszymy temat 5G. Czy w telefonie, który kosztuje około 1000 zł, wymusza to pewne kompromisy? Sprawdzimy to na przykładzie Redmi Note 10 5G, a także jego odmiany 4G. 5G to temat rzeka, niektórzy widzą w tym same zalety, a niektórzy mają pewne obawy. Natomiast z tego co pamiętam, przy debiucie sieci 4G aż tak duże kontrowersje nie występowały. Piąta generacja sieci to jednak bardzo przyszłościowe rozwiązanie pozwalające na szybsze przesyłanie, pobieranie oraz krótsze opóźnienia. Na początku 5G dostawały tylko drogie flagowe urządzenia, ale od pewnego czasu mają to również tańsze modele kosztujące nawet około tysiaka. Oczywiście występowanie 5G w urządzeniu z wyższej półki raczej nie sprawia, że w takim smartfonie są jakieś kompromisy czy braki w specyfikacji. Nasuwa się pytanie, czy tak samo sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o tańsze modele, czy może jednak 5G wymusza wtedy kompromisy, aby cena nie okazała się zbyt wysoka. Przekonamy się o tym na przykładzie nowego Redmi Note 10 5G, a także Redmi Note 10. Nie zabraknie też porównania prędkości pobierania oraz przesyłania na 5G oraz 4G, dlatego oglądajcie koniecznie do końca. W temacie wyglądu i wykonania zobaczymy różnicę, z tym, że dużo bardziej wolę wykonanie Note 10 5G, a dlaczego, o tym zaraz opowiem. W Note 10 obudowa to połączenie połyskującego tworzywa, z tyłu znajduje się panel, który dosłownie znakomicie udaje szkło. Co ważne, aż tak bardzo się nie rysuje, za to gromadzi na sobie sporo zabrudzeń. Bardzo mi się spodobało, że testowany jasnozielony kolor zaopatrzono w fajnie wyglądający gradientowy motyw. Nie ma tutaj szansy na usłyszenie trzeszczenia czy też innego nieprzyjemnego dźwięku, zatem spasowanie obudowy to dobry poziom. Klawisze mają doskonały skok, do tego wygoda trzymania jest świetna dzięki temu, że z tyłu mamy zagięcia. W Note 10 5G występuje wrażenie, że jest masywniejszy i wykonanie jakościowo nawiązuje do nieco tańszych urządzeń Xiaomi. Nie uznaję tego jako wadę, a wręcz jako zaletę ponad Note 10. To wynika z obecności na tyle matowego tworzywa, które w testowanym kolorze granatowym z pewnością może się podobać. Tego typu materiał raczej nie będzie gromadził na sobie zarysowań, ale pewne zabrudzenia, smugi są tutaj widoczne, na szczęście można je łatwo i szybko usunąć. Możemy zauważyć, że obudowa ponownie została z tyłu zagięta, a to przekłada się na całkiem pewne i wygodne trzymanie. Klawisze mają tu również doskonały skok, oba testowane modele mają na boku zaszyty czytnik wkomponowany jako płytka dotykowa. Note 10 wyposażono w podwójne głośniki i to robi doskonałe wrażenie, dlatego że dawniej miały to przeważnie flagowe telefony. Nasza muzyka ma tutaj zawsze dobre szczegóły, a także jest zadowalająco czysta i to mi się spodobało. Usłyszymy za to, że basy powalające nie są i szkoda, że nie ma nieco lepszego podbicia. To urządzenie zapewnia całkiem dobry poziom najwyższej głośności, natomiast na tym polu oraz jeżeli chodzi o basy, raczej nie może dorównać żadnemu flagowcowi. Mimo to wbudowane głośniki oceniam pozytywnie. Wersja 5G pod kątem dźwięku ma kolejne kompromisy. W tym modelu znajduje się głośnik pojedynczy, który możemy łatwo zasłonić, z tego powodu, że umieszczono go na dole.
Są tutaj gwarantowane dobre szczegóły dźwięku, do tego całkiem dobra najwyższa głośność. Niestety basy ponownie nie mają dobrego podbicia, występuje uczucie, że wszelkie multimedia są takie dosyć płaskie. W aspekcie ekranu czas na pojedynek AMOLEDa oraz IPS-a z wyższym odświeżaniem. Ciekawy jestem, co waszym zdaniem jest lepsze. Zapraszam do komentowania. W Note 10 dostajemy właśnie AMOLEDa Full HD+. Barwy jak zawsze w tego typu ekranie są żywe, nieco podbite, z tym, że daleko tutaj do wrażenia, że są za bardzo nasycone. Znakomite są kąty widzenia, oczywiście wszelkie teksty i ikony są szczegółowe. Co ważne, najwyższa jasność okazała się na tyle dobra, że w jasnym słonecznym otoczeniu ten ekran będzie widoczny. W Note 10 5G dostajemy IPS-a ponownie Full HD+. Barwy natywnie są takie bardziej blade i stonowane. Kąty widzenia oceniam jako gorsze, kiedy porównamy to do Note 10. Czasem przy większym wychyleniu ten ekran może się przygaszać. Sporym atutem okazało się wyższe odświeżanie osiągające 90 Hz, a to sprawia, że animacje przewijania wyglądają znakomicie i przy tym pojawia się wrażenie szybszego działania systemu. Z pewnością wada polega na tym, że poziomy jasności nie są tutaj aż tak dobre jak w Note 10. W słońcu na tym ekranie za dużo nie zobaczymy. Jestem zdania, że działanie systemu zarówno Note 10 oraz Note 10 5G to podobnie dobry poziom. Wszelkie operacje zadania są wykonywane całkiem szybko i sprawnie, ale czasem mogą występować nieco klatkujące animacje, czy też dłuższe wczytywanie aplikacji, szczególnie w Note 10. Osobiście nie uważam tego za wadę w tej cenie, dlatego że takie sytuacje napotkamy naprawdę rzadko. Na pewno to wrażenie dobrego działania systemu może u nas potęgować wyższe odświeżanie ekranu, które zapewnia odmiana 5G, ale i tak pozostaje przy moim podejściu, że jakościowo zawsze lepszy będzie AMOLED, nawet kiedy nie ma wyższego odświeżania. Co ważne, po tym jak wykonałem benchmarki, wyszło na to, że lepsze wyniki uzyskamy w Redmi Note 10 5G. Możemy w takim razie to urządzenie uznać jako bardziej wydajne, do tego wbudowana pamięć w tym modelu okazała się szybsza, mimo tego, że oba telefony mają na pokładzie UFS 2.2. Dodam jeszcze, że systemowa nakładka, czyli MIUI 12 jest niezwykle rozbudowana, jeżeli chodzi o funkcje i gesty, a przy tym skutecznie maskuje stokowego Androida. Kiedy zobaczymy specyfikację aparatu każdego testowanego Redmi, to może się wydawać, że wersja 5G nie ma tylko obiektywu o większym polu widzenia i tyle. Moje testy wykazały jednak, że wykonywane zdjęcia przy pomocy każdego modelu są zupełnie inne, ale pytanie, który zapewnia lepsze fotografie. Zauważymy na pewno, że cieplejsze, nieco podbite barwy uzyskamy w Note 10. Do tego dynamika w tym urządzeniu stoi na wyższym poziomie, całości dopełnia ładne, naturalne rozmycie. Rzadko występuje tendencja, aby jasne obiekty, przykładowo niebo, okazały się przepalone, a to niestety mają czasem zdjęcia wykonane przy pomocy wersji 5G. Z tego powodu uważam, że działanie automatyki, wykrywanie scen czy też automatyczny HDR są dużo lepsze w Redmi Note 10. W nocy oba testowane urządzenia radzą sobie co najwyżej przyzwoicie, fotografię można łatwo poruszyć, Są też widoczne pewne szumy. Wykonamy z pewnością dużo lepsze szczegółowe selfie po raz kolejny Note'em 10, dlatego że sensor na przodzie ma 13 megapikseli, a nie 8 jak wersja 5G. W lepszy sposób pracuje automatyka Note 10, choć oba telefony mają nie do końca naturalne wygładzanie cery. Nagrywane filmy mają za to bardzo podbite barwy, a to niestety częste u Xiaomi. Możemy filmować przy pomocy każdego modelu w 1080p i jestem zdania, że wtedy całkiem dobrze działa cyfrowa stabilizacja, ale szczegóły nie są na bardzo wysokim poziomie. Tylko Note'em 10 można nagrywać filmy 4K, które są dużo bogatsze, jeżeli chodzi o detale. Natomiast przy tej jakości nie ma stabilizacji. Wbudowana bateria okazała się w każdym przypadku świetna. Oba smartfony mają w sobie 5000 mAh. Wersja 4G zapewnia czas pracy rzędu 6, a maksymalnie 7,5 godziny pracy na ekranie, natomiast odmiana 5G gwarantuje podobny czas pracy. Tylko z Redmi Note 10 otrzymujemy w zestawie szybką ładowarkę o mocy 33 W. Czas ładowania do pełna wynosi niespełna 1,5 godziny. Z Note'em 10 5G otrzymujemy ładowarkę 22,5 W, ale urządzenie samo w sobie przyjmuje maksymalnie 18 W. Z tego powodu czas ładowania do pełna zajmuje 2 godziny. Musimy jeszcze poruszyć kwestię samego 5G. Moje testy polegały na wyborze 5 lokalizacji na terenie Poznania. Są one częściowo blisko BTS-ów i wykonaniu testu prędkości pobierania i przesyłania. Co ważne, odbywało się to przy użyciu sieci Plusa, a warunki pogodowe były dosłownie znakomite. Na początku miejsca znajdujące się w dzielnicy Winogrady, tutaj starałem się być blisko BTS-a, maksymalnie 100 metrów od niego, a nazwy ulic są umieszczone na filmie. W tym przypadku przy pomocy 5G możemy uzyskać naprawdę fajne pobieranie, dużo ponad 200 mega, natomiast przesyłanie raczej nie zachwyca, maksymalnie około 10 mega na 4G i 5G. Z pewnością ciekawostka to fakt, że czasem przesyłanie na 4G wychodziło dwa razy szybsze niż na 5G, a tego się nie spodziewałem. Dwa kolejne miejsca, gdzie wykonywałem testy, to Park Cytadela w Poznaniu i okolice Starego Rynku. W parku test zrobiłem mniej więcej pół kilometra od BTS-a i to sprawiło, że prędkość pobierania spadła już o ponad 30 mega w porównaniu do tego, kiedy byłem przy BTS-ie, zatem nasuwa się wniosek, że te najlepsze prędkości uzyskamy właśnie przy BTS-ie, ale to chyba oczywiste. Natomiast moje testy w okolicy Starego Rynku wykazały, że kiedy w danym miejscu znajduje się duże nagromadzenie użytkowników sieci, to niestety przekłada się to negatywnie na prędkość internetu. Pobieranie na 5G okazało się wtedy całkiem dobre, ale tego samego nie powiem o 4G. Samo korzystanie z 5G nie zawsze jednak będzie super łatwe, chyba że mieszkamy w dużym mieście. Nie musimy tylko posiadać telefonu zaopatrzonego w 5G, a także uzyskać dostęp do sieci piątej generacji u naszego operatora.
Owszem, te dwie rzeczy są niezwykle ważne, ale oczywiście musimy jeszcze być w zasięgu 5G i to może być przeszkoda. Prosty i łatwy sposób na sprawdzenie, czy miejsca, które często odwiedzamy, albo czy nasze mieszkanie są w zasięgu tego typu sieci, to zapoznanie się z mapą zasięgu naszego operatora. Zobaczymy wtedy, że siecią 5G są na razie objęte tylko największe polskie miasta, do tego częściowo niektóre mniejsze miejscowości. Natomiast kwestia zasięgu cały czas będzie się polepszać. Spore znaczenie w tym, jakie szybkości przesyłania i pobierania uzyskamy, ma również częstotliwość. Moje testy, jak wiecie, były wykonywane na plusie i ta sieć akurat ma osobno wydzielone pasmo tylko do 5G, które nie wymusza jego podziału na użytkowników 5G i 4G. Z tego zapewne wynika całkiem dobre pobieranie w okolicy Starego Rynku na poziomie nieco ponad 180 megabitów na sekundę. Jakie są w takim razie wnioski? Piąta generacja sieci sprawia, że uzyskujemy dużo szybsze pobieranie, ale jeszcze nie zawsze super szybkie przesyłanie, z tym, że może być to uwarunkowane tym, jakiej sieci używamy, od pogody albo ukształtowania terenu. Osobiście uważam, że w sytuacji, kiedy potrzebujemy bardzo szybkiego łącza w naszym telefonie, to może być nawet przy tym, jakie są ograniczenia związane z zasięgiem, naprawdę fajna rzecz. Przechodzimy do podsumowania. Na przykładzie Redmi Note 10 5G możemy zauważyć, że piąta generacja sieci w tańszym urządzeniu wymusza pewne kompromisy. Przykładowo gorszy ekran, słabsze jakościowo zdjęcia i filmy, nie aż tak szybkie ładowanie i tylko pojedynczy głośnik. Uważam jednak, że oba testowane urządzenia to ciekawe propozycje. Musicie sobie tylko odpowiedzieć na pytanie, czy potrzebujecie 5G, czy może jednak wolicie lepszą specyfikację. Zapraszam do komentowania. Ciekawy jestem, jakie jest wasze zdanie na temat 5G i czy zwracacie na to uwagę przy zakupie nowego telefonu. Oczywiście aktualne ceny zarówno Note 10 5G i Note 10 są na dole w opisie. Zachęcam jeszcze do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało, oraz do zostawienia suba, a tymczasem do zobaczenia.